Przewodniczący, pani komisarz, damy radę, powiedziała niemiecka kanclerz Angela Merkel w dwa tysiące piętnastym roku, zapraszając miliony imigrantów do swojego kraju, narażając tym samym nas wszystkich na inwazję obcych kulturowo przybyszów. W efekcie mamy nieustannie wzrastającą skalę zabójstw, napadów i gwałtów. Niemieccy politycy, chcieliście tutaj sprowadzać inżynierów i chirurgów z Afryki, to teraz weźcie za to osobistą, również prawną odpowiedzialność. Migranci na polsko-białoruskiej granicy chcą do Niemiec. Mówią o tym otwarcie. To wyraz niebywałej hipokryzji, że po blisko dziesięciu latach wycofujecie się ze słów swojego kanclerza. De facto jednostronnie zawieszając układ z Schengen, układ, który nie jest kwestionowany przez nikogo. Właśnie możliwość swobodnego podróżowania po całej Europie była kluczowym argumentem dla moich rodaków decydujących o przystąpieniu Polski do Unii. A teraz nieodpowiedzialne słowa i działania brukselskich elit zarządzanych z Berlina oznaczają powrót tych granic. Niemieccy politycy, dziś jesteście kolejny już raz wrogami bezpiecznej i bogatej Europy. Wasza polityka zagraża przyszłości europejskich narodów. Kiedy niemieccy politycy samozwańczo przejmują kontrolę nad Europą, zawsze to się kończy katastrofą. Początek porządku w Europie zacznie się dopiero od skazania prawomocnymi wyrokami niemieckich polityków odpowiedzialnych za katastrofę migracyjną. Pani Przewodnicząca, niedawno prezydent Emmanuel Macron przyznał, że Unia Europejska może umrzeć. To reakcja na opublikowany niedawno raport Draghiego o kondycji europejskiej gospodarki. Wiedza o głębokim kryzysie Unii staje się coraz bardziej widoczna. Europa istotnie będzie przegrywać z Azją i Stanami Zjednoczonymi, ale to wy, chadecy, socjaliści, zieloni, liberałowie, wy jesteście tego przyczyną. To wasze nieudolne rządy, szkodliwe regulacje, fanatyzm ideologiczny są odpowiedzialne za wyższe ceny prądu dla Europejczyków. To wy wypychacie przemysł z Unii Europejskiej, to wy walczycie z rolnikami. To wasza polityka doprowadza do zubożenia społeczeństw i gospodarczej agonii naszych państw. W imię swojej klimatycznej religii tworzycie z Europy skansen. Jeśli chcecie, żeby Europa była zdolna do konkurencji, to po prostu musicie odejść. Prawica narodowa jest gotowa do tego, żeby z dnia na dzień skończyć z Europejskim Zielonym Ładem, żeby wspierać przemysł i rolnictwo oraz odbudować gospodarkę. Możemy przywrócić normalność, tylko wy musicie odejść.
Vielen Dank.
Unia Europejska od samego początku dążyła do jednolitego rynku. Jednolity rynek to taki, gdzie mamy swobodny przepływ towarów, usług, ludzi, ale też kapitału. Muszę powiedzieć tutaj na tej sali, że z wielkim żalem i smutkiem odebrałem decyzję niemieckiego rządu o wprowadzenie kontroli na granicach, bo to jest krok w tył. Krok w tył w funkcjonowaniu naszej europejskiej gospodarki, o której tak dużo mówimy tutaj na tej sali i w ostatnim czasie. Wprowadzenie kontroli na granicach to zamknięcie granic, ale to przede wszystkim utrudnienia. Na granicach są trzydziestokilometrowe korki. Tylko przez jedno przejście graniczne. W ciągu tygodnia między Polską a Niemcami przejeżdża sto tysięcy ciężarówek. I jeśli myślimy o bezpieczeństwie, to tak jak powiedział premier Donald Tusk, musimy wzmocnić zewnętrzne granice z morza, z lądu i z powietrza i musimy je dobrze chronić. Ale nie możemy zamykać od środka, nie możemy izolować e, krajów. Dlatego też apeluję do rządu niemieckiego tutaj, tutaj ze Strasburga, z sali plenarnej, aby otworzyli granice, bo na to czekają ludzie, którzy tam mieszkają, na to czekają transportowe firmy, na to w końcu czekają ci, którzy podróżują zwykłymi samochodami. Bardzo dziękuję.
Doamna.
Dziękuję bardzo. Diana Jovanowicz, Oszok.
Mulțumesc frumos, domnule.
Dziękuję bardzo, panie przewodniczący. Rumunia jest członkiem Unii Europejskiej już od siedemnastego czy osiemnastego roku, ale nie jesteśmy członkiem strefy Schengen, chociaż spełniliśmy warunki, by przystąpić do Unii Europejskiej, a także by wstąpić do strefy Schengen. Czy nasi kierowcy są z trzeciego świata? Czy Rumuni są z trzeciego świata? Czy Rumuni są niewolnikami Unii Europejskiej? Mamy przecież prawo do um, swobody wypowiedzi, ale mamy także prawo do szacunku, bo jesteśmy obywatelami Unii Europejskiej, których prawa podstawowe trzeba szanować. Prawo do życia, prawo i swobody obywatelskie, także do swobodnego przemieszczania się. Czy wiedzą Państwo, że czterdzieści pięćdziesiąt godzin trzeba czekać na granicy w kolejce tirów? Wszystkie, niektóre towary po prostu się psują podczas tak długiego oczekiwania. To jest nie do przyjęcia, by takie kraje jak Austria czy Niemcy cały czas przeciwstawiały się wstąpienia Rumunii, wejścia Rumunii do strefy Schengen. Proszę bardzo, kolejna osoba.
Patru.
Dragi kolegi, priznajmo si, da je Schengen.
Szanowni Państwo, spójrzmy prawdzie w oczy. Schengen umarło. Schengen się rozpada. Schengen, które jest największym osiągnięciem Unii Europejskiej, to coś, co wszystkim, dla wszystkich nas jest bardzo ważne, co gwarantuje rozwój państwom członkowskim. I to Schengen się rozpada z jednego prostego powodu, ponieważ nie jesteśmy w stanie poradzić sobie z wyzwaniem nielegalnej migracji. Dlatego zamyka się granice wewnętrzne pomiędzy państwami członkowskimi. Dlatego musimy zrobić wszystko, co w naszej mocy, aby powstrzymać nielegalną migrację. Musimy zrobić trzy rzeczy. Po pierwsze, musimy doprowadzić do szybkich powrotów tych, którzy trafiają do Unii Europejskiej nielegalnie. Po drugie, musimy wzmocnić nasze granice zewnętrzne i po trzecie, musimy stworzyć specjalne centra dla migrantów poza granicami Unii Europejskiej.
Domnul
Dziękuję bardzo. Julien Sanchez, a potem pani komisarz odpowie na te komentarze i pytania. Proszę bardzo. Prosimy o mikrofon.
Ah, c'est bon. Très bien. Monsieur le
Panie Przewodniczący, drodzy koledzy, drogie koleżanki, podczas kiedy debatujemy o kontrolach granic w strefie Schengen, musimy przyznać, że niektóre kraje ostatnio wykazały się szczególną hipokryzją. Okazuje się, że trzeba się bronić przez masywną imigrację, masową imigracją. Masowa imigracja to nie jest szansa dla naszych krajów. Do tej pory tak mówiono. W danych krajach okazuje się, że jest to tylko strata czasu. Jeżeli przywódcy europejscy byliby naprawdę szczerzy, to powinni wesprzeć Matteo Salviniego, bo on tylko chciał chronić swój naród. W Trzeba chronić przynajmniej jednej granicy, granicy patriotów na rzecz Europy. Mamy rozwiązania już od dziesięcioleci. Proszę, gotowe, proszę je wdrożyć. Jeszcze pan Jadis.
Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Δεν έπρεπε να εξετάζουμε την
Dziękuję bardzo, panie przewodniczący. Powinniśmy nie tyle zajmować się tutaj e, polityką zamykania granic wewnętrznych, ale raczej e, polityką, która doprowadziła do tej dzisiejszej sytuacji. Polityką, która doprowadziła do tego, że Europa tonie w morzu nielegalnych migrantów. E, Każdy, kto tylko odważy się na ten temat mówić głośno, natychmiast jest krytykowany. A my widzimy teraz, jak wszystko zaczyna się nam rozsypywać niczym domek z kart. Europa powinna uszanować suwerenność poszczególnych krajów, poszczególnych narodów. Od Skandynawii po Hiszpanię czy po Cypr, w wszystkich krajach obywatele biją na alarm. Sytuacja jest nie do wytrzymania. My powinniśmy wreszcie wprowadzić twardą politykę migracyjną i wysłać jasne przesłanie w tej sprawie, że nikt już po prostu nie będzie mógł tak sobie przyjeżdżać do Europy.
Dziękuję bardzo. Wyniki Eurobarometru ostatnie pokazują, że więcej ludzi słyszało o Schengen niż kiedykolwiek wcześniej. Więcej niż kiedykolwiek wcześniej wie, co to Schengen, zależy im na Schengen, więc swobodny przepływ jest zasadniczy dla naszych obywateli i naszych przedsiębiorstw. Nowy Eurobarometr również pokazuje, że zbyt wielu naszych obywateli i przedsiębiorców ma negatywne doświadczenia z kontrolami granicznymi. Wewnętrzne kontrole na granicach muszą być środkiem ostatniej szansy, powinny być tylko tymczasowe. My teraz jesteśmy w dużo lepszej sytuacji i możemy sobie lepiej radzić z kontrolami na granicach. Jak już mówiłam, praca koordynatora strefy Schengen były bardzo skuteczne. Wiele krajów dzięki temu dialogowi zawiesiło kontrole, ale prawdą jest także, że niektóre wprowadziły je na nowo. Jeśli kontrole graniczne są prowadzone, to muszą być one ograniczone, by ograniczyć negatywne wpływy, wpływ, negatywny ich wpływ na tyle, na ile to możliwe. Oczywiście rozmawiałam z, nie, z rządem Niemiec. Minister niemiecki o, upewnił mnie, że postara się zminimalizować wpływ tych kontroli i ograniczyć je, posługując się systemem elastycznym i opartym na ryzyku. Wielu z Państwa mówiło, mówiło tutaj o nielegalnej migracji. Jestem przekonana, że wiedzą Państwo, że legalne wjazdy do Unii Europejskiej spadły o czterdzieści procent do tej pory w tym roku. Podczas tej debaty słyszałam dużą zbieżność wśród tych, którym zależy na Schengen.
Wysłuchałam z uwagą pana Tobe, który podkreślał, że Schengen jest zasadniczy dla dobrobytu, wolności i bezpieczeństwa. Pod adresem pani Sippel powiem, że rzeczywiście kontrole wewnętrzne są ryzykiem, ale są także bardzo ważne dla obywateli. Pod adresem pana Etienne, on powiedział, że Schengen jest naszym największym osiągnięciem w Unii Europejskiej. Jeśli te kontrole są niezbędne na jakiś czas, to muszą być jak najszybciej zniesione. I pan Marquardt podkre- podkreślił, że kontrole wewnętrzne mogłyby być y, y, bardziej potrzebne niż na zewnętrznych granicach. I cieszę się też z tego, że tylu z Państwa podkreśliło znaczenie pełnego wdrożenia paktu migracyjnego. To teraz powinno być priorytetem. Chciałabym podziękować wszystkim za tę bardzo, bardzo ważną debatę. Dziękuję bardzo.